Bardziej, ale pewnie pana ministra i państwa trochę rozczaruję, to znaczy nie zarzuciłem tego projektu napisania książki o Tusku, pracuję nad nią, ale szczerze państwu powiem, że to wydaje mi się wszystko tak mało interesujące w jakimś sensie. Ta postać jest tak w gruncie rzeczy nudna, nieciekawa, że może...
Może, ale Sławku, jakbyś głębiej poszukał, może jednak coś byś więcej znalazł.
No ja naprawdę starałem się głęboko szukać, coś tam znalazłem, ale no cały czas jakby szukam formuły na tą książkę. Wiecie Państwo, że ja jestem może przede wszystkim kojarzony z książkami biograficznymi, więc myślę, że mam jakieś kompetencje do tego, żeby pisać biografię, ale muszę przyznać, że ten człowiek jakby na taką pełną biografię, na przykład biografię polityczną nie zasługuje, bo to nie jest ciekawa postać. Nie mówię tego nawet z uprzedzeniem jakimś. Wiecie Państwo, no można pisać biografię, przecież na tym polega biografistyka o osobach, no, które nawet historycy, którzy piszą te książki, no, traktują jakoś krytycznie, uznają ich rolę w historii jako za bardzo negatywną, złą, ale to jest postać po prostu rzeczywiście taka trochę nudna. Natomiast oczywiście w tej całej nudzie i tej banalności tej biografii no, kryją się jakieś pytania po prostu właśnie związane z tym, jak to się dzieje, że tego typu człowiek zostaje w końcu szefem partii, premierem, przewodzi Unii Europejskiej. Jak to się dzieje, że człowiek, który 4 dni spędza w Sopocie na 7 dni w tygodniu, po prostu jest w stanie rzeczywiście stanąć na czele rządu i partii, prawda, poskramiając nawet swoich jakichś wewnętrznych przeciwników. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie zostanie premierem po wyborach w niedzielę, więc wtedy również się rozwiążą moje problemy związane z pisaniem tej książki, a jak zostanie, niestety, no to pewnie będę pisał dalej.